Każdy strażak e, musi mieć swoją pasję, musi być e, strażakiem z krwi i kości. E, Każdy strażak e, musi wiedzieć, że jeżeli będzie potrzeba, to odda życie dla drugiego człowieka.
I praca, i pasja to zarazem trud, który wkłada się w bezpieczne prowadzenie interwencji, bezpieczne prowadzenie działań, ale także ogromna pasja.
Bo każdy z nas jako młody, młody, chłop, młody chłopak, pojawiając gdzieś tam się na, na wycieczkach przedszkolnych, gdzieś tam z reguły do straży pożarnej czy policji, no gdzieś tam się to zapaliło, taka iskierka, że może będę tym strażakiem, no i to się ziściło. Jestem do dziś dnia.
Szczerze mówiąc, to tradycja rodzinna. Mój brat cioteczny był strażakiem, jest cały czas zamiłowania. No i on, można powiedzieć, wet, rozpoczął we mnie tą taką drogę strażaka. Największą taką satysfakcją jest to, że człowiek czuje się potrzebny, że każdego dnia ratujemy jednak te ludzkie życie, zdrowie. Przy już nie jednej akcji ratowniczo-gaśniczej, gdy jednak tego człowieka bezpośrednio ratujemy z zagrożonego miejsca. Wtedy jest niesamowite po prostu uczucie. Jest ono nie do opisania i właśnie dla takich chwil jestem w straży pożarnej.